mLegitymacja emeryta rencisty. mLegitymacja to elektroniczna wersja legitymacji emeryta rencisty w Twoim telefonie. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku możesz z niej korzystać przy użyciu bezpłatnej aplikacji mObywatel. Nie musisz składać wniosku o mLegitymację. Wystawimy Ci ją w systemie automatycznie. Również wtedy, gdy masz już legitymację w formie plastikowej karty identyfikacyjnej. Teraz możesz korzystać z obu wersji legitymacji: tradycyjnej plastikowej karty oraz elektronicznej. Dzięki mLegitymacji potwierdzisz, że jesteś emerytem lub rencistą, udowodnisz, że masz prawo do świadczeń zdrowotnych, skorzystasz z ulg, które przysługują emerytom lub rencistom, na przykład zniżek na bilety. mLegitymacja działa tak, jak tradycyjny dokument. Pokazując ją na ekranie smartfona, potwierdzisz, że jesteś emerytem lub rencistą oraz skorzystasz z ulg i uprawnień. Jeśli potrzebujesz pomocy w sprawie legitymacji emeryta rencisty, zadzwoń do ZUS. Telefon dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do osiemnastej. Spotkaj się z ekspertem z ZUS przez internet. Umów się na e-wizytę na stronie w w w kropka zus kropka p l łamane przez e-wizyta. Skorzystaj z porady w każdej placówce ZUS. Poszukaj informacji na naszej stronie w w w kropka zus kropka p l.